Naukowcy są pewni, że w końcu znaleźli położenie Arki Noego. Wcześniej Arka zaginęła, choć wierzyliśmy, że prawdopodobnie została wyrzucona na brzeg pasma górskiego w Turcji. Nadal jest wiele sceptycyzmu co do tego, czy to niesamowite znalezisko naprawdę jest Arką Noego. Ale badacze pozostają silni w swojej wierze, że znalezione szczątki naprawdę należą do Noego i że to jest jego słynna arka. Historia Arki Noego fascynuje badaczy i innych ludzi od tysięcy lat. Dzięki biblijnym opowieściom o Noem i jego ratującej życie łodzi, pływającej po całym świecie, niezliczone osoby zastanawiały się, jak duża musiała być ta łódź i jak jeden mężczyzna i jego rodzina byli w stanie znaleźć po dwóch przedstawicieli każdego gatunku zwierząt i mieszkać z nimi na tej łodzi przez ponad miesiąc. Według historii biblijnej Noe został wybrany przez Boga. Bóg chciał, aby zbudował dużą łódź dla siebie, swojej rodziny i po dwóch przedstawicieli każdego gatunku zwierząt. Bóg wierzył, że świat staje się coraz gorszy i że nie ma szans na odkupienie. Z tego powodu rozkazał, aby powódź spłynęła na ziemię, zabijając wszystkich oprócz tych, którzy byli na arce. Biblia wyjaśnia, że po ustąpieniu powodzi arka najprawdopodobniej zatrzymała się na ziemi w górach Ararat, na obszarze dzisiejszej Turcji. Ta historia została opowiedziana zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie, a niezliczone starożytne cywilizacje opowiadają podobną historię o wielkiej powodzi, która miała tylko garstkę ocalałych. Ale czy naukowcy w końcu znaleźli pierwsze fizyczne dowody, które dowodzą, że ta łódź była prawdziwa? Zanim zaczniemy, kliknij ten przycisk i włącz powiadomienia, aby obejrzeć więcej naszych filmów. Arka Noego i jej znaczenie w religii. Arka Noego to jedna z najczęściej omawianych historii w historii świata. Co sprawia, że Arka jest szczególnie interesująca, to fakt, że mówi się o niej nie tylko w chrześcijańskiej Biblii, ale także w tekstach z judaizmu i islamu. Sumerowie, znani również jako lud Szinearu, również mówili o wielkiej powodzi. Oczywiście wydaje się, że ta powódź miała miejsce kilka tysięcy lat temu, ale naukowcy i badacze kwestionowali ważność tych tekstów. Aż do teraz. Wielu badaczy zastanawiało się, czy statek o takiej wielkości i konstrukcji byłby w stanie przetrwać masową powódź. Inni również zastanawiają się, jak statek mógł być wystarczająco duży, aby pomieścić tak wiele zwierząt. Eksperci są teraz przekonani, że historia ta jest prawdziwa po znalezieniu tego, co uważają za szczątki Arki Noego w paśmie górskim w Turcji. Arka Noego w górach Ararat.
Mniej więcej w kwietniu 2010 roku zespół chińskich badaczy ogłosił, że w tureckich górach Ararat odnalazł wrak Arki Noego. Tak jak twierdziły teksty historyczne. 15 badaczy twierdzi, że na 99,9% są pewni swojego odkrycia, a jedyną możliwością dla tych szczątków jest to, że jest to Arka Noego. Zespół badający znalezisko zorganizował konferencję prasową i szczegółowo opisał, w jaki sposób znalazł kawałek drewna i kawałki liny, które prawdopodobnie zostały użyte na arce. Zrobili obszerne zdjęcia i filmy z wraku i podzielili się nimi z ludźmi na całym świecie, którzy chcieli dowiedzieć się więcej o tym odkryciu. Zespół naukowców z chrześcijańskiej organizacji znanej jako Noah Ark Ministries International również twierdzi, że znalazł większą strukturę statku na wysokości około 4000 metrów nad poziomem morza w górach Ararat. Aby spojrzeć na to z innej perspektywy, szacuje się, że góry mają około 5100 metrów wysokości. Mówi się, że znalezione kawałki drewna mają około 4800 lat, co idealnie pasowałoby do historii opowiedzianych w Księdze Rodzaju, biorąc pod uwagę, że historia biblijna mówi, że świat ma tylko około 6000 lat. To, co czyni to odkrycie tak niewiarygodnym, to fakt, że badacze nie tylko znaleźli fragmenty drewna cyprysowego, dokładnie tego, którego miał użyć Noe, ale także znaleźli dowody na podzielenie statku na kilka małych segmentów. Segmenty te bardzo przypominają stajnie, które mogłyby być używane do trzymania zwierząt. Według zespołu naukowców te stajnie byłyby wystarczająco duże, aby pomieścić po dwa spośród większości zwierząt na Ziemi, w tym dużych ssaków takich jak lwy, niedźwiedzie czy słonie. Mówi się, że dokładna lokalizacja tych znalezisk jest utrzymywana w tajemnicy przez rząd turecki, dopóki nie będą mogły być przeprowadzone dalsze wykopaliska. Istnieje jednak wiele spekulacji, że te odkrycia mogą nie być prawdziwe. Według kilku naukowców i badaczy takie znalezisko nie byłoby prawdopodobne, biorąc pod uwagę ilość czasu, który minął od chwili, gdy arka uderzyła w ląd. Niektórzy naukowcy odrzucają również pomysł, że Arka Noego kiedykolwiek istniała, jednak ta teoria wydaje się niewiarygodnie nieprawdopodobna, biorąc pod uwagę, ile zeznań naocznych świadków zostało złożonych przez lata i ile starożytnych cywilizacji mogło bezpośrednio wywodzić się z rodziny Noego. Wszyscy z nich twierdzą, że powódź rzeczywiście miała miejsce. Pomijając to wszystko, istnieje kilka kluczowych informacji, które mogą obalić to odkrycie. Według kilku naukowców kurdyjski przewodnik górski mógł zostać zauważony, gdy wnosił dużą ilość drewna na szczyt pasma górskiego.
Podobno robił to, aby zbudować fragmenty statku na szczycie gór. Roztopiłby również śnieg i pozwolił, by drewno się postarzało, dając złudzenie, że zostało niedawno odkryte po wielu latach i uwięzienia pod lodem. Twierdzenia te nigdy nie zostały udowodnione, ale jest możliwe, że to odkrycie mogło zostać dokonane przez oszusta, który chce wyłudzić pieniądze w zamian za prowadzenie ludzi na górę. Niektórzy badacze, którzy wierzą, że historia Arki Noego jest prawdziwa, dyskutują, czy możliwe jest, że Arkę znaleziono tak wysoko. Według tych naukowców, jeśli ta historia jest prawdziwa, to prawie niemożliwe, aby poziom wody podniósł się na tyle wysoko, aby Arka została znaleziona ponad 4000 metrów nad poziomem morza. Według naukowców na świecie po prostu nie ma wystarczającej ilości wody, aby zanieść łódź tak wysoko. Góra Durupinar to lokalizacja Arki. Wiele osób twierdziło, że góra Durupinar może być bardziej realistycznym miejscem dla Arki Noego. Ta góra była badana przez wiele lat, a tysiące ludzi wierzyło, że byłby to najbardziej prawdopodobny obszar, w którym mogła znajdować się Arka. Musisz wiedzieć, że na przestrzeni lat dziesiątki zespołów badaczy twierdziło, że odnalazło Arkę Noego. Jednak za każdym razem te twierdzenia są albo obalane, albo przynajmniej wysoce kwestionowane. Już w 1959 roku zespół badaczy z Turcji odkrył interesującą formację skalną, która według wielu osób przypomina kadłub statku. W 1977 roku zespół badaczy wyruszył w te okolice, aby zbadać pasmo górskie, po tym jak niektórzy z nich uwierzyli, że może to być miejsce spoczynku słynnej Arki Noego. Podczas przeszukiwania okolicy badacze znaleźli kilka kawałków metalu, które, jak sądzili, mogły pierwotnie należeć do Arki. Te metale byłyby używane do spojenia Arki i mogłyby być również przydatne w stajniach do trzymania zwierząt w zamknięciu. Historie o tym odkryciu rozeszły się po całym świecie, choć obalenie ich nie trwało długo. Jak się okazało, w tym paśmie górskim znajdował się również aktywny niegdyś wulkan. Metale, które znaleźli, były najprawdopodobniej wynikiem dawnej erupcji wulkanu, która pozostawiła pozostałości i skały, które przypominały metal lub żelazo. Po dalszych badaniach udowodniono, że rzekome kawałki żelaza były w rzeczywistości magnetytami zawierającymi tytan, potwierdzając teorię erupcji wulkanu.
Co gorsza, Biblia wydaje się również wyjaśniać, że arka miałaby bardziej kształt sześcianu niż tradycyjnej łodzi. Z tego powodu odnalezione formacje skalne nie pasowałyby do biblijnej narracji, a tym samym nie mogły należeć do arki. Biblia również nigdy nie wspomina o jakimkolwiek rodzaju skały użytej podczas budowy, tylko o drewnie gofer lub cyprysowym. Wydaje się, że teoria o położeniu arki na górze Durupinar została obalona. Liczne wyprawy i powrót z pustymi rękami. Mimo że kilka zespołów badaczy zrobiło wszystko, co w ich mocy, aby zlokalizować arkę na przestrzeni lat, nadal nie ma dowodu na to, że arka została kiedykolwiek odnaleziona. Chociaż historia biblijna mówi, że arka znalazła się w górach Ararat, nadal nie ma gwarancji, że góry z tamtego okresu będą przypominać góry, które są tam dzisiaj. W rzeczywistości nie wiemy nawet, czy to, co nazywamy górami Ararat w 2021 roku, to te same góry Ararat sprzed 5000 lat. Nazwy mogły się przez lata pomieszać lub góry mogły się radykalnie zmienić przez ten czas, zwłaszcza gdy weźmie się pod uwagę możliwość aktywności wulkanicznej. Gdzie jest Arka Noego? Co to wszystko oznacza? Czy znaleziono arkę, czy też nie? W tej chwili wydaje się, że lokalizacja arki pozostaje tajemnicą, podobnie jak biblijna Arka Przymierza i mityczny Święty Graal. Choć te przedmioty naprawdę istniały, jest mało prawdopodobne, by kiedykolwiek zostały odnalezione. Częściowo wynika to z tego, że ludzie, którzy je schowali lub ukryli, nigdy nie zamierzali ich znaleźć. Istnieje o wiele bardziej prawdopodobne wytłumaczenie. Musimy pamiętać, że zasoby metaliczne były wówczas bardzo ograniczone. Zasoby drewniane również były trudne do zdobycia. Wiemy, że ludzie z tej epoki mieli dostęp do pił i siekier, ale ich używanie prawdopodobnie wymagałoby wielu osób i dużo pracy. Oznacza to, że większość ludzi z tego okresu ponownie wykorzystałaby swoje zasoby i przekształciłaby je w inne projekty, gdy nie były potrzebne w pierwotnym kształcie. Wyobraź sobie na przykład, ile czasu zajęłoby Noemu i jego rodzinie zbudowanie arki. Wydaje się to szalone, że po tym jak w końcu wylądowali na ziemi, po prostu zostawili arkę tam, gdzie była i nie wykorzystali drewnianych i metalowych części. Najprawdopodobniej arka naprawdę istniała, jednak już nie istnieje. Kiedy Noe i jego rodzina w końcu znaleźli się na ziemi, arka prawdopodobnie została rozebrana i użyta do budowy domów, konstrukcji lub narzędzi potrzebnych do rolnictwa. Mało prawdopodobne, by po prostu pozwolili, żeby arka leżała tam przez tyle lat i gniła, gdy była stworzona z cennego drewna i metalu.
Co to wszystko oznacza? Zasadniczo udowodniono, że nigdy nie znajdziemy arki. W rzeczywistości prawdopodobnie już ona nie istnieje. Po tym jak rodzina Noego zużyła wszystkie cenne zasoby, miałoby sens, że pozostałe drewno z czasem uległoby rozkładowi, co oznacza, że dziś w zasadzie nic z nich nie zostało. Pomyśl o tym, jeśli drzewo spadnie w lesie, nie pozostaje tam przez setki lat. Większość drzew zaczyna gnić i są zjadane przez robaki w ciągu zaledwie kilkudziesięciu lat. Pomysł, że Arka Noego pozostała na szczycie góry przez prawie 5000 lat, jest prawdopodobnie tylko mrzonką. A przynajmniej tak się wydaje. Dzięki za oglądanie. Pamiętaj, aby nacisnąć ten przycisk, aby obejrzeć więcej filmów i zasubskrybuj, aby uzyskać więcej treści.